Witam na kanale Spokojnej Analityki, z tej strony Borys Tizengauzen. Dziś mamy 1 listopada, wiele bardzo ciekawych wiadomości. W tym wydaniu tajna operacja GUR i SBU, podczas której zniszczono orzesznik na poligonie w Rosji. W obwodzie moskiewskim GUR wysadził pierścieniowy rurociąg naftowy. No a Pentagon zatwierdził dostawę dla Ukrainy dalekosiężnych rakiet Tomahawk. Rosja po raz pierwszy zaciągnie pożyczkę w chińskich juanach. No a szef rosyjskiego sztabu generalnego Gierasimow jest po prostu pod ostrzałem. No i po co? Czy Putin zwabia zagranicznych dziennikarzy do Pokrowska? Maduro, wenezuelski dyktator, prosi Putina o rakiety do wojny z USA. Orban został upokorzony przez Donalda Trumpa. No i jak w Rosji uczy się dzieci umierać za ojczyznę i rodzić na potrzeby frontu? No i o tym, jak podmoskiewski Żukowski pogrążył się w ciemności po ataku ukraińskich dronów, a Moskwa? W dzisiejszym odcinku będzie o tym i nie tylko. Czeka Was wiele ciekawych tematów, dlatego jeśli jesteście tu po raz pierwszy, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Tajna operacja GUR, SBU i Służby Wywiadu Zagranicznego, podczas której zniszczono jeden z trzech rosyjskich kompleksów. Orzesznik na terytorium Rosji, na terenie poligonu Kapustin Jar, gdzie właśnie odbywają się testy tego orzesznika i jego wystrzeliwania, został właśnie zniszczony. Jeden z kompleksów, stało się to wiadome dosłownie wczoraj w wyniku raportu szefa Służby Bezpieczeństwa Ukrainy Wasyla Maluka. Zniszczono go znacznie wcześniej, operacja została przeprowadzona jeszcze przedostatniego lata, ale pozostawała utajniona. O jej wynikach wtedy poinformowano jedynie prezydenta Ukrainy i kilku przywódców państw zagranicznych. No i ogólnie zasięg działania Orzesznika to około 5,5 tysiąca kilometrów, martwa strefa około 700 kilometrów. Tak więc, jeśli w Rosji zostały tylko dwa te orzeszniki, a jeden z nich zostanie przekazany Łukaszence, jak obiecał Putin, to Europa powinna się nad tym zastanowić. No czyli teraz wychodzi na to, że każdy dziadek ma po jednym orzeszniku, Putin i Łukaszenko. No i tak, myślę, że z czasem poznamy szczegóły tej błyskotliwej operacji, którą sobie wyobrażacie na poligonie Kapustin Jar. Wziąć i zniszczyć jeden z tych trzech orzeszników. Nie bez powodu Putin ostatnio trochę pogroził, ale potem przeszedł do burewiestnika i usiadł. Teraz wymyśli coś nowego i będzie groził nową bronią. A propos, białoruski dyktator Łukaszenko widać, że przesadził ze skrobią i dosłownie wczoraj oświadczył, że orzesznik jest mu potrzebny, żeby straszyć sąsiednie państwa. To znaczy podczas swojej wizyty w obwodzie witebskim on przecież lubi się przejechać, dowiedzieć się, jak tam z udojem żeliwa, z oziminami, jakby to naprawdę miało dla niego znaczenie. Czyli pojechał do obwodu witebskiego i potwierdził plany, że orzesznik rzeczywiście będzie u niego straszną bronią. Na Białorusi w grudniu stanie on na bojowym dyżurze.
No i cytuję, po co, pyta Łukaszenko, chce, żeby oni, czyli Zachód, rozumieli, że możemy walnąć, jeśli będzie źle. No to usiądziemy z Putinem, podejmiemy decyzję i uderzymy, więc nie prowokujcie. Przeterminowany draniki myśli, że naprawdę dostanie orzesznika, że Putin po prostu wziął i oddał mu go od serca. Myślę, że jakiś dmuchany makiet na pewno mu w Rosji zrobią w ogóle Łukaszenko, Putin. Ci Lupa i Pupa już całkowicie postradali zmysły. Nie wydaje się wam tak? Jedyną rzeczą, którą się zajmują, są groźby, groźby, groźby. No, Putin jeszcze dokonuje ataków. Mam wrażenie, że nawet jądrowych. Łukaszenko nie ma żadnych Iskanderów, o których opowiadał, że Putin mu je przekazał. I to, nawiasem mówiąc, leży w interesie samego Łukaszenki, żeby nie miał żadnej poważnej broni, która, przypomnę, na przykład te same jądrowe Iskandery, są kontrolowane, zarządzane, klucze dostępu. Wszystko jest u Rosjan. Czyli to w interesie samego Łukaszenki, żeby na jego terytorium tej broni nie było, bo to Putin, nie ty z Putinem usiądziesz, tylko sam Putin usiądzie i zdecyduje, żeby z tej broni z twojego terytorium gdzieś uderzyć. I co wtedy zrobi Łukaszenko? Dlatego, nawiasem mówiąc, Łukaszenko znowu zaczął opowiadać, że ktoś chce odebrać zachodnią Białoruś. Pewnie już nawet narysował mapę, skąd na Białoruś znowu szykuje się atak. Ale jakże żałośni są, tak, TA dwójka, smutny dziadek. Oni sami nie żyją i nie pozwalają żyć innym. Cóż za gór. Wczoraj poinformowano o kolejnej operacji. W wyniku tej operacji jednocześnie zniszczeniu uległy trzy nitki ważnego rurociągu naftowego. To jest rurociąg naftowy Kolcewaja, który znajduje się w obwodzie moskiewskim. Dostarczała paliwo armii rosyjskiej oraz zaopatrywała złoża ropy naftowej i lotniska w obwodzie moskiewskim. Czyli miejsce skutecznego unieszkodliwienia tego krytycznego obiektu wojskowego. Infrastruktura. Obiekt położony jest w samym sercu dzielnicy ramenskiej. Obejrzyjmy film od gór. Generalnie była tam rozciągnięta siatka przeciw motorowerom i zabezpieczenie. Nic nie pomogło. Wszystkie trzy nitki wyleciały w powietrze. Przypomnę, że przez nie przesyłano benzynę, olej napędowy i paliwo lotnicze. Kolejna udana operacja GUR na terytorium Rosji. Jeszcze raz podkreślę, najskuteczniejsze sankcje to sankcje GUR, SBU, Sił Zbrojnych Ukrainy, no i oczywiście Madiara.
Kiedy szukałem informacji o tym obiekcie, natknąłem się na tę wiadomość. Z moskiewskiego pierścieniowego rurociągu lotniczy nafta była kradziona przez 1,5-kilometrową rurę. To znaczy przez rurę wyciekała nafta lotnicza, jacyś działacze przyspawali rurę, odprowadzenie do tego rurociągu produktowego, tak chyba będzie poprawnie to nazwać, i zlewali naftę, wszystkich złapano. No cóż, taka czysta wiadomość z trasy, a ja przypomnę. Swoją drogą kilka dni temu GUR zlikwidował putinowskiego kata, podpułkownika OMON-u, który popełniał zbrodnie przeciwko ludności cywilnej Ukrainy. Jego samochód razem z nim wysadzono na trasie, więc cóż, w zasadzie rozłożyli go na cząstki elementarne, niewiele z niego zostało. No i przy okazji wczoraj pokazywałem te nagrania, jak uderzono w orłowską elektrociepłownię w Rosji i coś tam przyleciało. Mówię, no na pewno to nie był dron, ale to było albo coś rakietowego, albo rakieta. Teraz wiadomo, czym uderzono. Rakietami Neptun uderzono w orłowską elektrociepłownię w odpowiedzi na nieustające ataki na ukraińską infrastrukturę energetyczną. No, a to już poważna sprawa. Jeśli Neptuny poleciały w rosyjską energetykę, to znaczy, że sprawa jest poważna. Przypomnę, że głowica bojowa Neptuna na terytorium Rosji waży 150 kg. To znacznie poważniejsze niż dron. Dlatego właśnie podkreślam tę kwestię, że już teraz na terytorium Rosji lecą rakiety, ukraińskie rakiety, żeby Rosjanie zrozumieli, jak zmienia się wojna, która przyszła na ich ziemię. Po pełnoskalowej inwazji była to praktycznie gra do jednej bramki. Niestety wszystko leciało na Ukrainę. Najpierw rakiety, potem jeszcze więcej rakiet. I drony. One nadal lecą w naszą stronę, ale teraz widzimy, że zarówno rakiety, jak i drony lecą już w głąb Rosji. Co więcej, ataki już mają miejsce na obiektach, które znajdują się ponad 2000 km od linii frontu. No to co, Rosjanie, znajdziecie tyle systemów obrony przeciwlotniczej, żeby osłonić wszystkie wasze bezkresne bagna? Myślę, że nie. Pentagon zatwierdził dostawę Ukrainie rakiet dalekiego zasięgu Tomahawk. Uznając, że nie zaszkodzi to zapasom USA, no cóż, Pentagon zatwierdził, połowa roboty zrobiona. Teraz ostateczna decyzja należy do Donalda Trumpa, do prezydenta Stanów Zjednoczonych, czyli w zasadzie Pentagon zatwierdza. To wszystko teraz Trump machnie ręką i ruszamy, jak to się mówi. No cóż, czekamy. Trump jest taki nieprzewidywalny.
Tak, ale czekamy i mamy nadzieję. A teraz dalej będą wiadomości, dlaczego Trumpowi nie jest łatwo. Trzeba dać, a ja bym powiedział, że wręcz bardzo trzeba dać te rakiety Ukrainie. I pozwólcie, przyjaciele, że przypomnę wam, że właśnie trwa ważna zbiórka na rzecz pierwszego Batalionu Medycznego, na rzecz pierwszego Batalionu Medycznego dla naszych medyków bojowych, dla naszych aniołów stróżów. Obecnie istnieje pilne zapotrzebowanie na respiratory, urządzenia do sztucznej wentylacji płuc. Zbieramy teraz pieniądze na urządzenie do sztucznej wentylacji płuc Falco Tło O2 Iwo. Jest to przeznaczone dla zaawansowanej grupy chirurgicznej pierwszej sekcji. Bataliony medyczne są nieczynne, sprzęt jest stale potrzebny, dlatego lekarze okresowo zwracają się do nas, a my im w tym pomagamy. W tym przypadku Twoja darowizna bezpośrednio ratuje życie naszym obrońcom. Nasi lekarze nagrali film, proszę go obejrzeć.
Aparat do sztucznej wentylacji płuc to niezastąpione urządzenie do udzielania pomocy w nagłych przypadkach na polu walki. W pierwszym oddzielnym batalionie medycznym używamy specjalnych przenośnych systemów, które zapewniają wsparcie w warunkach wojskowych. To najlepsze narzędzie, ale niestety nie jest ono przeznaczone do takiego obciążenia i pracy w trybie ciągłym, jakie mamy obecnie w naszych warunkach. Dlatego te systemy zaczynają się psuć. Z tego powodu potrzebujemy dodatkowych zwykłych stacjonarnych aparatów do wentylacji mechanicznej. Nie możemy zostać bez nich, ponieważ to doprowadziłoby do poważnych konsekwencji. Koszt jednego aparatu to 730 tysięcy hrywien, a łączne zapotrzebowanie wynosi 8 sztuk. Wraz z kanałem Borysa Tizenhausena ogłoszono zbiórkę na dwa aparaty do wentylacji mechanicznej dla wysuniętych grup chirurgicznych pierwszego oddzielnego batalionu medycznego. Czasu jest niewiele. Liczymy na Wasze wsparcie.
Pomóżmy naszym aniołom stróżom, medykom polowym. Link do zbiórki znajduje się w opisie tego filmu. Jest tam Mono, jest Privat i jest PayPal dla tych, którzy chcą pomóc z zagranicy. Zawsze mówię wam ogromne dziękuję. Jesteście po prostu niesamowici. Po prostu niesamowici. Jeśli przypadkiem nie zobaczycie danych do przelewu, jest też kod QR, przez który również można przejść do zbiórki. No i nasza rubryka. A dalej mamy, jak podnieść Rosję z kolan, nie zwracając uwagi sanitariuszy. Rząd Rosji po raz pierwszy zaciągnie dług w chińskich juanach, aby załatać dziurę w budżecie. To znaczy, że rząd rosyjski po raz pierwszy wyemituje dług państwowy w chińskich juanach, aby pokryć deficyt budżetowy, który na koniec roku okazał się 5 razy większy niż zakładano. I to, nawiasem mówiąc, jeszcze nie uwzględnia efektu sankcji. To po co zwlekać? Po co w ogóle drukować jakieś obligacje? Zamiast rubla wprowadźcie już juana, przecież i tak wszystko macie już chińskie. Nawet wasze Moskwicze, które tam produkujecie, to w pełni chiński samochód. Tylko ta plakietka z napisem Moskwicz to wszystko, co Rosjanie byli w stanie zrobić. Wprowadzajcie już u siebie juana i tak wkrótce staniecie się chińską prowincją przy takim poziomie zależności od Chin.
Putin przecież nie bez powodu opowiadał Rosjanom, że jego wnuki, czy kto tam, nie wiem, kabajony, kabajata, jakieś takie, mówią po chińsku. On już na wszelkie sposoby daje wam do zrozumienia, kto będzie waszym następnym panem. On sam zresztą z tym botoksem upodobnił się do Chińczyka. Wygląda na to, że szykuje się, by rozpłynąć się w tłumie. Oto nawiasem mówiąc wyjaśnienie, dlaczego nagle Putin zaczął o tym opowiadać. O nowej superbroni i nagle wszystkie jego testy od razu są udane. Posejdon, Burewiestnik, a jeszcze tam jakiś Putitron, Megatron, no to przecież klasyka. To znaczy, kiedy Putin przegrywa ofensywę albo na froncie sprawy nie idą najlepiej, zaczyna straszyć cały świat. Wunderwaffe, jacyś generałowie, wiadomość od Reutersa, generałowie nie dotrzymali obietnicy danej Putinowi, że do listopada przełamią front na Ukrainie. Teraz jest 1 listopada, a frontu nie przełamali. To znaczy, że obietnice złożone Kremlowi przez rosyjskie dowództwo, że linia frontu załamie się jesienią, nie zostały zrealizowane. Według Reutersa na początku sierpnia generałowie sztabu generalnego obiecali to Putinowi, że w ciągu najbliższych 2 do 3 miesięcy, 2 do 3 miesięcy, już to słyszeliśmy od jednego, najpóźniej na początku listopada front się załamie. Front padnie i to wszystko, czyli Rosja wszystkich pokona. A złośliwi mówią, że to właśnie z powodu niewywiązania się z tej obietnicy szef sztabu generalnego Gierasimow może stracić swoje stanowisko. A teraz najciekawsze. Zdając sobie sprawę, że poleci jego głowa, polecą jego pagony, Gierasimow nie wymyślił nic lepszego niż zameldować Putinowi, że teraz praktycznie już zdobyliśmy Pokrowsk. I łysiejąca meduza z radości postanowiła wpuścić tam zagranicznych dziennikarzy, żeby mogli się o wszystkim przekonać na własne oczy. Czyli Putin rozkazał zapewnić swobodny przejazd zagranicznym dziennikarzom, żeby pokazać, jak będzie zdobywał Pokrowsk. Tak, sytuacja tam jest bardzo trudna, ale na dzień dzisiejszy oddziały gór Ministerstwa Obrony Ukrainy rozpoczęły zakrojoną na szeroką skalę operację. Celem operacji jest oczyszczenie Pokrowska do końca, wypędzić stamtąd całe to plugastwo. Operacją dowodzi osobiście szef gór, generał porucznik Kyryło Budanow. A teraz wyobraźcie sobie przez chwilę, co by się stało z dziennikarzami, którzy trafiliby do tej już częściowo zniszczonej zabudowy, pełnej dronów, zaminowanej i ostrzeliwanej z obu stron. Może właśnie to było celem Putina, nastraszyć tam zagranicznych dziennikarzy? Jeden mój znajomy, zresztą wojskowy, też podsunął mi trafną myśl. Powiedział, rozmawialiśmy ze sobą, wczoraj powiedział, nie sądzisz, że Rosjanie mogli po prostu pod przykrywką dziennikarzy wysłać tam swój specnaz, który by się tam umocnił, gdzie jeszcze nie zdołali się wedrzeć?
No i oczywiście trzeba było wtedy wstrzymać ogień z obu stron. I właśnie pod tym pretekstem urządziliby cały ten maskarad. A tak przy okazji, jeszcze jeden powód, dla którego Putin przedstawia życzenia jako rzeczywistość, to porażka. Tych terminów, którymi już Putin chwalił się przed Trumpem. Raz chwalił się, że Donbas zdobędzie do 8 września. Właśnie w tym celu Trump dał mu 50 dni, ultimatum na 50 dni. Innym razem chwalił się, że do 15 października. A teraz widzimy, że już nastał listopad. Teraz nie ma już możliwości, żeby dalej zwlekać. I oczywiście ogłasza wszystko, mamy oszałamiający sukces. Już za chwilę, dosłownie odrobinę i zdobędziemy Pokrowsk. A swoją drogą, w którym momencie go zdobyć? Kijów w 3 dni zamienił się w zdobycie Pokrowska w 4 lata. W którym momencie cele tak się zmieniły? No i dla Putina niezwykle ważne jest przekonać Trumpa, że jego armia jednak odnosi jakieś sukcesy. Przecież mówiłem, ja jestem głównodowodzącym, a oni to tylko paplające, rozczochrane czapki. I wcale nie jestem papierowym tygrysem, jak mnie nazywałeś, Trump. Ale takie kłamstwa już przypominają desperację. Wiecie, jak udowodnili, że Pokrowsk już zaraz upadnie? Zawieśli rosyjską flagę dronem, a po kilku minutach ten rosyjski flagę zniszczył ukraiński dron. Ale Rosjanie zrobili zdjęcie i teraz wszędzie się nim chwalą. No i jeszcze jedna opcja. Znając Rosjan, po co im potrzebni tam dziennikarze? Swoją drogą wielu dziennikarzom już wysyłają zaproszenia, w tym także z Niemiec. Dziennikarze napisali, że dostają takie zaproszenia. Po co im to potrzebne? To znaczy Putin oświadczył, że Rosja jest gotowa na kilka godzin przerwać ogień, żebyście wy, dziennikarze, zobaczyli, jak tam jest. Wysłaliby tam dziennikarzy, a potem uderzyliby w nich po prostu zdobycznym ukraińskim dronem. I oto macie obrazek dla światowych mediów. Wspaniale. Tak więc obecnie, tak, sytuacja jest bardzo trudna, ale aktywne działania bojowe trwają, a desant gór wykonuje swoją robotę. A tak przy okazji, przyjaciele, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo subskrybując spokojną analizę, po prostu oszczędzacie na środkach uspokajających. Uderzmy spokojną analizą w nadzwyczajne zyski gigantów farmaceutycznych, więc nie krępujcie się. Dyktator Wenezueli Maduro poprosił Putina o pomoc wojskową z powodu groźby ze strony Trumpa. To znaczy, że zwrócił się, Nicolas Maduro zwrócił się do Putina. Według wewnętrznych dokumentów rządu amerykańskiego, które wyciekły do Washington Post, Maduro poprosił Putina o pomoc w wzmocnieniu systemu obrony przeciwlotniczej. W tym również dostarczyć 14 zestawów rakiet oraz naprawić kilka rosyjskich myśliwców Su-30 MK, które wcześniej Wenezuela zakupiła od Rosji. No i powiedział też, że przydałoby mu się jeszcze trochę pieniędzy oraz generalny remont silników.
Według danych Washington Post to właśnie ten list do Putina przekazał minister transportu Wenezueli Ramon Celestino Velázquez podczas swojej nieoficjalnej wizyty w połowie października. No i ogólnie w tym liście podkreślono, że samoloty SU to główna siła odstraszająca, jaką dysponuje Wenezuela. W poprzednich odcinkach mówiłem, że według samego Maduro w kraju rozmieszczono 5000 przenośnych zestawów rakietowych. Igła to rosyjski przenośny przeciwlotniczy zestaw rakietowy przeznaczony do zestrzeliwania amerykańskich samolotów. Więc co z tego wynika? Putin uzbroił Maduro do wojny z USA, czyli rosyjska broń przeciwko amerykańskim wojskom w tym przypadku. Czy to nie jest kolejny argument? Dlaczego? Tomahawki powinny polecieć na obiekty wojskowe w Rosji. No i jakoś w tym tygodniu nie dopisuje nam przyjaźń z Putinem. Oto i Orban dostał swoje. W końcu dunajski ślimak po prostu się o to prosił. Po prostu się prosił. Trump odmówił wykluczenia Węgier z listy sankcyjnej wobec rosyjskich firm naftowych. USA nie zamierzają dawać Węgrom możliwości dalszego kupowania rosyjskiej ropy. Objęte sankcjami firmy Rosnieft i Łukoil, które, nawiasem mówiąc, tylko w pierwszych dniach straciły 5 miliardów. O tym oświadczył Donald Trump i powiedział, że Orban rzeczywiście próbował uzyskać odpowiednie pozwolenie, poprosił o wyłączenie z sankcji, ale ja odmówiłem, oświadczył Donald Trump. A przecież wcześniej Orban kłamał, że Trump weźmie pod uwagę szczególną sytuację Węgier, że Trump wszystko zrozumie. Dla Orbana rosyjska ropa to zasób niezbędny do życia. Korzysta z tego surowca już od 14 lat. Właściwie na tym się trzyma. Tak więc w najbliższym czasie spodziewamy się demarsz Orbana wobec Trumpa. Co zrobić? Donald to mój przyjaciel, ale ropa jest jeszcze cenniejsza. I wspaniała, typowo rosyjska wiadomość. Uczniowie w Rosji na lekcjach wiedzy o rodzinie. Na tych lekcjach o rodzinie zaczęto przekonywać uczniów, by poświęcili się dla ojczyzny. W rosyjskich szkołach i kolegiach zaczęto prowadzić właśnie takie lekcje o rodzinie. Według programów opracowanych, uwaga, wspólnie z rosyjskim Kościołem Prawosławnym. I uczą ich poświęcać się dla ojczyzny. I nie tylko. Na razie odbywa się to tylko w dwóch regionach, w obwodzie twerskim i w Republice Czuwaszy, ale w najbliższym czasie może zostać rozszerzone na cały kraj. No i w zasadzie dziennikarze zapoznali się z tymi podręcznikami, które zostały zatwierdzone przez regionalne Ministerstwa Edukacji. To znaczy nauczyciele otrzymali między innymi podręczniki Miłość, Rodzina, Czystość. Tam jest 19 gotowych planów lekcji. I co tam jest napisane? To znaczy nauczycielom proponuje się przekonywać uczniów, że życie osoby niewierzącej jest bezcelowe.
Że trzeba wierzyć w Boga i umieć poświęcać się dla społeczeństwa i ojczyzny. Widzieliście coś takiego? Dzieciom. Chłopcom będzie się tłumaczyć, że powinni wypełniać swój obowiązek wobec Boga, ojczyzny i rodziny. Widzisz, jak to zapakowali? Weźmy przykład z bohaterów. Bohaterami są ci upiory, którzy teraz walczą na Ukrainie, w obcym kraju. No cóż. Na zajęciach z kobiecości dziewczęta uczą się skromności i czystości, przygotowują się do macierzyństwa i posiadania licznego potomstwa. Cóż więc można zrobić? To czysty ortodoksyjny talib. Czyli w Rosji pozostało już tylko zakazać kobietom zdobywania wykształcenia i robienia kariery, żeby od młodego wieku zaczynały rodzić, żeby miały po 10 do 15 dzieci, tak po prostu, żeby Putin miał więcej mięsa armatniego na nowe wojny. Nie wiem, czy dla tego Putina, czy jakiegoś innego replikanata, którego tam poskładają za 20 lat. Ogólnie rzecz biorąc, próbują oni, zwróciliście uwagę, budować tę propagandę według wzorców Związku Radzieckiego, tylko że dodają do tego jeszcze cerkiew. To nie działa, nie zadziała. Przez 25 lat rządów Putina nie udało im się sformułować celów i wartości nowej ideologii. To znaczy w ZSRR wszystko było jasne. Była systemowa ideologia, wszechobecna, przenikała wszystko, od przedszkola po fabrykę, zarówno poziomo, jak i pionowo. Była ideologia, czyli logiczne ramy. Budujemy świetlaną przyszłość, zmierzamy do świetlanej przyszłości, budujemy komunizm. Wszystko było jasne, logiczne. W Rosji nie ma spójnej ideologii. Co budują w Rosji? O to chodzi. Dzisiejsza Rosja w ogóle nie ma nic wspólnego z tamtą sowiecką ideologią. Wszystkie te lekcje poświęcenia nie opierają się na idei, tylko na imitacji idei. W Związku Radzieckim wszyscy szli budować, po prostu budować świetlaną przyszłość. Zwróćcie uwagę, że w putinowskiej Rosji propaganda w ogóle nie mówi o przyszłości, to znaczy oni nie mówią o świetlanej przyszłości Rosji. Nie ma czegoś takiego, oni patrzą w przeszłość, na dawne jakieś zwycięstwa, na wymyśloną wielkość, patrzą wstecz, dlatego właśnie się tym ekscytują. Możemy powtórzyć, nie możemy tam czegoś stworzyć ani do czegoś dojść, tylko powtórzyć to, co już było. Dlatego ideologia przeszłości, zresztą to bardzo łatwe. Łatwo sprawdzić, że w Rosji nie ma tej ideologii, nie będzie żadnego poświęcenia dla ojczyzny czy dla Putina. Jeśli zabrać, wiecie jak to sprawdzić, zabrać wypłaty tym, którzy walczą w Ukrainie, bo oni tam niby walczą za ojczyznę, za obronę kraju, ale jeśli zabierzecie wypłaty, nie znajdzie się ani jeden chętny, żeby za darmo zginąć za Putina. Właśnie w ten sposób sprawdza się, za co oni walczą. No i wiadomość, którą zostawiłem na koniec, myślę, że jest bardzo wymowna. Podmoskiewski Żukowski został bez prądu po nalotach dronów Sił Zbrojnych Ukrainy. Właśnie tej nocy.
Oczywiście Rosjanie powiedzieli, że wszystkie przechwycili, 11 dronów, ale czym więc je zestrzeliwaliście pod stacjami, skoro zabrakło wam tam prądu? 6 z tych dronów leciało w stronę Moskwy. No i na południowym wschodzie od Moskwy wyłączono prąd. Od czego wyłączono prąd, nikt nie wie. W każdym razie Podmoskowie bez prądu, a w kolejce czeka Moskwa. Ruch jak lubi papierowy szczur. A wy, przyjaciele, dbajcie o siebie, dbajcie o swoich bliskich, subskrybujcie kanał i wesprzyjmy naszych medyków polowych. To naprawdę anioły stróże, ryzykują własnym życiem, ratując życie naszych obrońców. Link do danych znajduje się w opisie tego filmu. Spokojnego dnia dla nas wszystkich i chwała Ukrainie.